Cześć, z tej strony Grzegorz Piątkowski z serwisu Bajka. Dzisiaj kolejny odcinek nowego cyklu Bike Check z wykrzyknikiem. Zapraszam Was na naszą grupę facebookową o tym samym tytule, tej samej nazwie, czyli Bike Check z wykrzyknikiem. Tam rozmawiamy o bardzo nietuzinkowych i fajnych rowerach. Dzisiaj właściciel tego roweru jest za mną, przygląda się, także mam lekką tremę, natomiast Łukasza oczywiście już dobrze kojarzycie poprzez to, że wiele takich rowerów u nas gościło. A ta historia zaczyna się tak naprawdę w dziewięćdziesiątym siódmym roku od tego katalogu, kiedy to ja, znacznie młodszy, piękniejszy, szedłem sobie z chyba liceum wtedy do domu i w jednym z starachowickich sklepów rowerowych, Starachowiczanie wiedzą na pewno w którym, przy ulicy Kilińskiego, zobaczyłem tenże właśnie katalog i tam przyznam, że nie patrzyłem wtedy jeszcze na rowery M T B. Jeden rower zwrócił na mnie swoją uwagę i był to Giant M C R, który teraz Wam pokażę. Zbudowany przez Mike'a Burrowsa, którego powinniście na pewno kojarzyć, jeśli interesujecie się rowerami szosowymi. Niezwykła osobistość, współtwórca takich rowerów jak na przykład Lotus. Ten rower wówczas naprawdę zrobił na mnie olbrzymie wrażenie. Szczerze powiedziawszy, na rowery M T B po zobaczeniu tego nie patrzyłem i do dzisiaj bardzo tego M C R-a chciałbym mieć. No ale był też oczywiście karbonowy Full M C M, na którym też miałem okazję jeździć, bo kolega tenże rower miał. I tak jak widzicie, mamy tutaj dokładnie ten sam rower, co w katalogu. I dzisiaj właśnie historia tego roweru. Jest to jeden z kolejnych rowerów Łukasza, które na pewno już kojarzycie za sprawą bardzo charakterystycznych opon. Te opony tutaj być może niekoniecznie pasują, na pewno się wyróżniają, ale Łukasz o tym wie i powiedział, że zamieni je na zupełnie inne. A jakie? Takie, które właśnie teraz Wam się tutaj wyświetlą i myślę, że te oczywiście nawiązują do klasyki w najlepszym wydaniu, czyli Michelin Wild Gripperów w słynnym zielonym kolorze i sądzę, że zrobią tutaj naprawdę świetną robotę i będą, będą wyglądały doskonale. No a my teraz przyjrzyjmy się, co rower ma na pokładzie, bo zapewniam Was, że jest nietuzinkowy i naprawdę złożony ze smakiem. Rama to karbonowy M C M, który był kultowy na końcu lat dziewięćdziesiątych, między innymi za sprawą bardzo, bardzo fajnego teamu fabrycznego, w którym jeździły naprawdę wielkie sławy tamtych lat. Na dzisiejsze standardy rama posiada no niestety przestarzałą geometrię, ponieważ jest bardzo długa górna rura i nietypowy kąt rury podsiodłowej, który wymusza jazdę z niską kadencją. No ale były to jeszcze czasy, w których korby na przykład X T R potrafiły mieć blat czterdziestosześciozębowy, no a taki wysokiej kadencji nie sprzyja. To też stąd i taka geometria.
Jak widzicie, widelec również jest długi, no na dzisiejsze standardy byłby w rowerze do X C dość kuriozalny, gdybyśmy przełożyli to na dwadzieścia dziewięć cali. Szczerze mówiąc, na tego typu ramie jeździ się dziwnie, szczególnie kiedy zestawimy ją z dość długim mostkiem, na powiedzmy, że standardem w tamtych czasach były wsporniki o długości stu dwudziestu milimetrów. Rama jest bardzo fajnie wykonana. Mamy tutaj bardzo charakterystyczny element dla Gianta, czyli monostay, który usztywniał całość. Jeśli chodzi o samą jakość wykonania, czy użyte włókno, naprawdę do niczego się nie można doczepić. Była to topka tamtych lat, ponieważ Giant stosował bardzo, bardzo zaawansowane włókna już właśnie pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Jako ciekawostkę tylko mogę Wam powiedzieć, że tych samych włókien stosują dzisiejsi niektórzy producenci, chociażby obręczy do kół. Technologia starożytna, ale jeszcze jest użytkowana. Te ramy zostały w dużej ilości w magazynach Gianta i pamiętam, że w latach dwutysięcznych Giant pokusił się o rebranding, czyli po prostu tę samą ramę, którą wyjął z czeluści magazynu, przemalował i zaoferował najlżejszy rower na rynku na karbonowej ramie. No i szczerze powiedziawszy, był to przebój, chociaż no bardzo, bardzo starożytna już w tamtym momencie geometria troszeczkę go deklasowała. Łukasz postawił w dużej mierze na grupę Deore L X. No i tak jak mi wspominał, chciał też, aby rower jak najbardziej przypominał katalogowe wcielenie. Czarna korba L X, oczywiście trzyrzędowa, mamy taką samą przerzutkę z tej samej grupy, mocowaną w systemie E-Type, czyli na takiej blasze do środka suportu. Łańcuch to współczesny K M C, złoty, ale myślę, że bardzo fajnie komponuje się kolorystycznie i też jeśli chodzi o K M C, naprawdę doskonale działa. Przerzutka to również Deore L X, kaseta jest z tej samej grupy. No i przyznam, że całość działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Natomiast manetki, a właściwie klamkomanetki są z grupy wyższej. Myślę, że to naprawdę doskonałe posunięcie, ponieważ Łukasz zastosował klamkomanetki z grupy Deore X T o bardzo fajnie działających cynglach z niewielkim skokiem roboczym. Całość działa naprawdę bardzo precyzyjnie i ja bardzo je lubię właśnie za ich trwałość, jak i ergonomię. A skoro jesteśmy przy klamkomanetkach, oczywiście hamulce, klamki właśnie z tejże serii to były moje pierwsze prawdziwe klamki hamulcowe, które kupiłem w życiu. Ustawiłem je po swojemu, czyli jeśli chodzi o tylny hamulec, wyjąłem jedną podkładkę, a jeśli chodzi o przód, wyjąłem dwie podkładki. Tu jak widzicie właśnie mamy system Servo Wave.
I ten system pozwala za pomocą tej krzywki, której pracę teraz możecie oglądać, zmienić charakterystykę pracy hamulca. Czyli właśnie przedni hamulec w tym momencie jest ustawiony na największą siłę ścisku, a tylny na pośrednią siłę ścisku, ale większą modulację, bo właśnie takiego zestawienia oczekujemy od hamulców w cross country. No i same szczęki to także grupa Deore X T. Jest to pierwsze wcielenie V-brake'ów z tejże grupy. Działają naprawdę świetnie, natomiast luzy właśnie hamulce Shimano z tamtych lat miały olbrzymie, tutaj również występują. Istniały zestawy naprawcze do tych hamulców i dzięki nim można było luzy wyeliminować, bądź niektórzy stosowali tradycyjne metody polegające na ich likwidacji tychże luzów poprzez gumki, recepturki. To też działało. Koła zostały zbudowane w oparciu o obręcze Mavic oraz czarne piasty L X, czyli taka klasyka gatunku, może niezbyt lekka, ale myślę, że są to koła, które pozwalają dojechać nam na koniec świata. Posłuchajcie teraz pracy bębenka. Charakterystyczna, przyjemna dla ucha. Łukasz zastosował tutaj karbonowy booster marki Lizard Skins i tak naprawdę no, boostery były czymś bardzo, bardzo potrzebnym i spotykanym w tamtych czasach, ponieważ dodatkowo usztywniały tylny trójkąt ramy, który nie był rozginany za pomocą hamulca. Sztyca to karbonowa Biria, którą sprzedałem Łukaszowi, wyciągając ją z Birii Unplugged, która wisi w naszym showroomie, ponieważ tam włożyłem sztycę X T R. I ja z tą sztycą nie spotkałem się nigdzie indziej. Jeśli ktoś z Was taką ma, użytkuje, bądź z taką się spotkał, to chętnie poczytam w komentarzach czegoś więcej na jej temat. Jestem ciekaw, czy i w jakich rowerach była instalowana. No ja w starych katalogach jej nie widziałem. Jestem ciekaw, czy została wykonana tylko do modelu Unplugged, czy może gdzieś jeszcze się znajdowała. Siodło Selle Royal o imitacji faktury karbonu. Dokładnie takie siodło, tylko w innej kolorystyce było zainstalowane w tym rowerze katalogowo. W oczy rzuca się wspornik Tune. Jest to wspornik z dawnych lat produkcji, o czym mówi po pierwsze anoda, po drugie logo, a po trzecie też system montażowy, ponieważ <laughs> producent zastosował śruby o różnej wielkości, co szczerze mówiąc jest trochę wkurzające, ale też gdzieś tam pozwala wyróżnić się z tłumu, no przynajmniej <laughs> tak to nazwijmy. Kierownica to klasyka gatunku, czyli Core i gripy, które Łukasz, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, kupił na eBayu. No i oczywiście król wszechwag, czyli Marzocchi Bomber, którego kompleksowy serwis wykonałem.
A Łukasz zadbał o jego odnowienie, no bo z-, tak naprawdę Bomber był w dość kiepskim stanie wizualnym i teraz jest pomalowany, odnowiony. Myślę, że wygląda bardzo fajnie. No i pracuje dobrze, chociaż przyznam, że skok jest dość znikomy, a miękkość sprężyn, która jest zbyt duża dla mnie, no nie pozwala cieszyć się w pełni z jazdy na tym amortyzatorze, bo dla mnie jest troszkę za miękki, trochę się pode mną zapada. Zwróćcie jeszcze uwagę na pancerze Nokon. Starsi na pewno je pamiętają, były to pierwsze pancerze z aluminiowych koralików o tak naprawdę niemalże zerowej ściśliwości i dzięki temu hamulce mm, typu V-brake działają naprawdę doskonale. I tutaj również w przypadku X T na pantografie, które fabrycznie są dość gumowe, tutaj zostały znacznie usztywnione i działają doskonale. Jak jeździ tego typu rower? No przyznam, że gdy na niego wsiadłem, oprócz geometrii, która już Wam wspominałem, jest przestarzała, okazuje się, że przód naprawdę bardzo, bardzo fajnie wybiera nierówności, ale moim zdaniem zupełnie nie wpasowuje się w charakterystykę ramy, bo rama jest bardzo sztywna. No i mamy tutaj taką sytuację, kiedy właśnie przód jest wybierany, w ogóle go nie czujemy, a z kolei rama podbija nam koło do góry na każdej nierówności. Tutaj widziałbym amortyzator o innej charakterystyce pracy, tak jak RockShox S I D. Fabrycznie Giant instalował tutaj R S T. No i przyznam, że też byłby tutaj interesującym i na pewno nieoczywistym dziś wyborem, bo niewiele tych amortyzatorów widuje się na rynku. Koła mogłyby być troszeczkę sztywniejsze. Też tutaj widzę pewną nie do końca dobrą korelację pomiędzy sztywnością ramy a właśnie niedużą sztywnością kół. Natomiast całość mimo wszystko myślę, że fajnie się komponuje. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na stery Roxa i są to stery z ostatnich lat produkcji, które chyba nawet nie były już pokazywane w katalogach. Tak jak Wam mówiłem w jednym z filmów, pewien pan kupił je od właściciela marki Rox z pozostałymi częściami, które w magazynach zalegały, no i teraz sukcesywnie sprzedaje je na zagranicznych portalach. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Nie zapomnijcie odwiedzić naszej grupy Bike Check z wykrzyknikiem na Facebooku, w której dyskutujemy o tego typu rowerach. Możecie również oczywiście własne zdjęcia przesyłać i wspólnie będziemy zastanawiać się, co w takich rowerach jeszcze można zrobić, aby bardziej Was cieszyły. Dziękuję. Kolejny film oczywiście w następną niedzielę o godzinie szesnastej. Już teraz Was zapraszam. Cześć, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!